<clears throat> Raz, dwa, raz, dwa. Siemaneczko. Dzisiaj takie szybkie wiadomości z kija. Co tutaj się dzieje, bo dużo się dzieje, natomiast najwięcej się dzieje, że tak powiem, przy domu, przy remoncie i najwięcej dzieje się przy kamperze. Ale jest też takie coś, utopiec, takie coś niechcący tutaj jest, wcale nieplanowanie. Jest to Ameryka. A dlaczego topielec? Bo jest to float, coś tam, to się jakoś tak nazywa, nie? Dywany są powyciągane, bo się, no, one już wyschły, ale nie, nie są wkładane, żeby też widzieć, co tutaj się dzieje. I jeśli chcecie taki filmik, bo ostatnio dość dobrze Wam poszło z złote a skromne, przynajmniej na Facebooku, bo na Facebooku żeście tam dobili, myślałem, że te dwieście łapek to będzie z parę tygodni Wam szło, a to nabiliście chyba w kilka godzin. To zróbmy tak, że jak tutaj będzie, hmm, tutaj na Facebooku łącznie będzie tysiąc. Takie duże wyzwanie. Łapek, to pokażę Wam trochę więcej o tym aucie. Fajne auto, to znaczy fajne, no dwa i pół turbo, działać działa, także jest git, ale nie wszystko działa i to Wam też pokażę. Poza tym nie jest to jakiś taki idealny egzemplarz, natomiast w tej cenie no zobaczymy coś, co jeszcze z nim, że tak powiem, będzie, jakie będą jego losy i się zadecyduje. Tutaj jak widzicie takie różne dziwne rzeczy. To pokażę Wam też jedno zdjęcie. Dwa dni temu taki właśnie grad padał. Dzisiaj też bardzo mocno zapowiadali. A wiecie, tutaj, tutaj to, to ta klapa jest do wymiany, bo jest porysowana. To mi jej nie szkoda. Szyby to też nawet można wymienić. Natomiast dach to już tylko szpachlowanie, no bo to dachu nie wymienimy, nie? Ewentualnie wyciąganie wgniotek, tak? X C dziewięćdziesiąt, no X C dziewięćdziesiąt na razie stoi, ona będzie do sprzedania. Teraz w lipcu będzie do sprzedania. Ma jedną przypadłość, zobaczymy, czy uda mi się ją naprawić, czy będzie z tego jakiś materiał, czy nie. Jest jedno zaniedbanie serwisowe, który, na które też zostałem, że tak powiem, no delikatnie mówiąc, oszukany. Coś miało zostać zrobione, a nie zostało. I to na razie nic nie uszkodziło, ale jest to operacja, która wymaga jakiejś tam ingerencji. Na razie tak tego auta też nie sprzedam. A nie wiem, czy będę miał czas na nie. Z kamperem tutaj trochę się zmienia, trochę się nie zmienia. Yy, najwięcej się zmienia zakupowo, bo coraz więcej zakupów, coraz więcej rzeczy nakupywane. Dzisiaj byłem też po taką sklejkę, bo mi była potrzebna tutaj do tej półeczki, która tutaj też już powstaje.
Tutaj będą drzwiczki z dziewiąteczki. Myślę, że tutaj już jakiś zawias będzie można zainstalować, żeby to też miało ręce i nogi. Wykleiłem tym materiałem, tak jak boczki wykleiłem sobie na alufoxie. Tutaj to nadkole. I myślę, że wygląda ok. No. Sam alufox to jest taki, wiecie, jak się go uderzy jakąkolwiek yy, taką, nawet nie ostrą rzeczą, ale powiedzmy właśnie sklejką czy coś, to on się od razu zadziera. No bo to jest tylko taka folia, wiecie, z tym. Natomiast materiał to już tak nie tak łatwo przerwać, nie? Dach też się powoli robi, no ale właśnie żeby tutaj dojść dachem dotąd, to muszę mieć tutaj mm, już ściankę od półki, żeby też zakryć krawędź, bo to trzeba, tak jak ostatnio wam też mówiłem na filmie z kamperem, że to wszystko trzeba planować. Nie można zrobić dachu bez, bez kabli, nie można zrobić dachu bez tej deski, bez tego jakiegoś wykończenia tutaj. No tak to wszystko jakoś wygląda. I najwięcej, że tak powiem, też czasu poza remontem w domu mi zajmuje. A chciałbym jeszcze w tym roku gdzieś wyruszyć, no. Tutaj już obrobione też okno dachowe, w sensie już przyczepione. To już wszystko działa jak należy. Wszystkie tutaj te funkcje ma. Tutaj też wywietrznik do grzybek do, do łazienki. Jak będzie trzeba, to tutaj się zamontuje jakiś wentylatorek. Zasilenie już jest pociągnięte. Drugie zasilenie jest też tutaj pociągnięte, żeby kiedyś ewentualnie tutaj jakiś wentylator zastosować. No same te takie wentylatory kamperowe to jest pięćset, a z oknem dachowym to jest prawie tysiąc, chyba z siedemset dziewięćdziesiąt to jest chyba najtańsze, co znalazłem. Więc to jest jakiś kosmos w ogóle za to, że po prostu jest wentylatorek. I jeszcze są tak głośne te wentylatory, ja nie wiem, czy to też oszukuje, oszukują mikrofony w kamerach tych wszystkich osób, które to nagrywają, ale po prostu jest taki szum, że ja bym nie mógł. Dla mnie to musi delikatnie ewentualnie szumić, no bo jak nawet gdzieś coś odpoczywać przy takim szumie. Ja rozumiem, na chwilkę gdzieś włączyć i nie wiem, jak się coś gotuje, to na chwilkę wywiać, nie wiem, zapach cebuli. <laughs> Ale tak, to nie wyobrażam sobie. Dobra, idziemy do innych aut. O, idąc do Białej Damy, no to widzicie, że nie żartuję z tym remontem, bo zarówno beton architektoniczny, <laughs> jak i poklejanie tutaj podłogi i wszystkiego dookoła. Drzwi są też wstawione do garażu nowe. A Biała Dama, o, przykryta różnymi rzeczami, ale coś tutaj pod spodem też się zmieniło. Mogę wam sobie pokazać, jak jedną ręką będę mógł to unieść. O, jest sport.
<laughs> Filtr sportowy, jakaś Simota, czy tam Simons, czy tam nie wiem, coś jak to się nazywa. Dobrałem jakąś rurę, tylko tutaj będę musiał ją zaślepić z boku. Bo tu jest taki na jakiś tam zawór D P, coś tam, jak to się tam się nazywa. Akumulator też już na swoim miejscu, taki w miarę, który gdzieś tam ma jakąś energię. Pozostaje odpalać. Cały czas mój magik nie ma czasu, ja też nie mam czasu i szczerze też nie mam troszkę środków przez ten remont na dokończenie tutaj niektórych rzeczy, bo nawet jeśli to odpalę, to nie mam jeszcze polakierowanego bodykitu. No i jeszcze naprawdę paru rzeczy, które będzie trzeba zrobić. Idziemy dalej. No i tak, no i czekolada. Czekolada robi to, co zawsze <laughs> miała robić, czyli wozi dzieciaka do przedszkola. Widzicie fotelik. Zaszczytne miejsce mojej królowej. Cały czas zepsuty parownik, cały czas ciężko odpala przez to też. A nawet jeśli zmienię parownik, to i tak coś tam jeszcze jest pewnie do pogrzebania. No tam dużo jest pogrzebania. Lift też cały czas czeka, ale no dopóki nie będzie kampera, wakacji, e, zakończonego <laughs> remontu, to pewnie jeszcze sobie czekolada poczeka. E, R K, no co, R K jedno z najbardziej, że tak powiem, cieszących e, moją japę aut. E, nawet dzisiaj jeździłem do jakiegoś obi czy coś, e, bo mam, żona mi zabiera ciągle czekoladę, więc mam też towarowe auto, jak najbardziej <laughs> towarowe. Dzisiaj jakieś tam właśnie sklejki do, do kampera woziłem, jakieś tam klamki, jakieś takie różne dziwne rzeczy. Akurat dzisiaj w sumie mało, bo ostatnio to byłem załadowany po dach. Nadaje się, cały czas się nadaje. Ma tutaj kilka jeszcze problemów, które też chcę rozwiązać, chociażby wizualne, takie jak na przykład pasowanie tego zderzaka i kilka innych, o których też już wspominałem, o których wspominałem na filmie z prezentacji oraz które gdzieś tam też powoli wychodzą. Coś strasznie mi tam w drzwiach prawych gdzieś się obija, jakiś taki dziwny hałas jest i ogólnie to auto strasznie ma plastiki, jakieś spinki pourywane czy coś. Ono trzeszczy, po prostu ono trzeszczy. No, nawet nie sama deska, tylko właśnie gdzieś w boczkach, gdzieś w drzwiach, gdzieś tam pod fotelem. Jakieś takie dziwne te, te dźwięki, już nie mówiąc tam w ogóle z tyłu, nie? Bo tam też podejrzewam się, że połamane są te różne plastiki. Yy, tutaj mam szesnastki do mm, busa, jakieś takie Cargo Winter z literką C, tylko że to są szesnastki i mm, albo je muszę sprzedać, albo muszę kupić felgi, yy, bo teraz mam piętnastki i żeby założyć szesnastki, to musiałbym kupić też od Ducato, bo rozstawem może też być od Renault Trafic i jakiś tam też takich Oplów, jak to się nazywa, Movano czy coś takiego. Szesnastki są o wiele tańsze, można też alufelgi na przykład kupić, ale podobno mają jakieś głupie T i strasznie głupio się wtedy ten bus zaczyna prowadzić.
Więc yy, jeszcze myślę, bo felgi stalowe do Ducato szesnastki kosztują no, jakieś takie dziwne pieniądze. A wolałbym chyba jednak na piętnastkach zostawić to auto, chociaż na szesnastkach jeszcze poszłoby w górę. Też jest fajne, fajne. Bo poza tym, że niewygodnie się wchodzi jednak do takiego busa, który ma, jest wygodnie, ale to i tak będę musiał mieć jakiś stopień czy coś takiego. To fajnie, jak taki bus jest trochę wyższy. Zawsze gdzieś tam się, gdzieś można wjechać i się człowiek nie boi, że tam, wiecie, tymi zbiornikami, wydechami, tym wszystkim gdzieś tam za, zahaczy, bo tam troszkę rzeczy pod spodem też planuję podwiesić. Dzięki bardzo. Nie wiem, o, czy o czymś, jakimś aucie zapomniałem. Jeśli go tutaj nie widzicie, to go po prostu też nie ma. Tak to u mnie jest, nie? Tyle. W następnych odcinkach na pewno o kamperze, na pewno coś tam o Volvach. Także subskrybujcie, lajkujcie. Jak dobijecie dużo tych lajków, to, to wam tego utopca dokładniej pokażę. I pokażę wam, jak takie auto, bo to ważne, po morskiej wodzie wygląda. <laughs> Także zapraszam. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Bardzo was pozdrawiam. Cześć.